Kurde, dzieje się, nie?
No dzieje się. Kurde. Znowu i badał. No nie ten, co prawda, ale... On stoi, czy on płynie? Czy my płyniemy, a on stoi, już nie wiem.
No teraz chyba wygląda na to, że to nie taka mała ryba.
Nie, ale w pierwszej chwili...
No ale wiesz, jak to jest w pierwszej chwili. Z sumem to jest nigdy nic nie wiadomo, nie?
No tak, tak. Jakoś tak dziwnie się podnosi, wiesz?
Ale teraz robi takie, no, agresywne dość, nie?
No, no właśnie, jakoś dziwnie to wygląda, jakby się dno trzymało. A jak się podniósł, to jest miękki.
Ale łupnął zdrowo.
O kurde, ale <laughs> przywalił. Z rozpędu takie od razu hamulec trochę pojechał z półtora metra.
Widzisz, ja już odruchowo <laughs> zawsze wyłączam ten silnik, nie? Taki nawyk mam.
Aha. No właśnie. Ale na razie on grzecznie pływa.
Tak, teraz tutaj tak, to jest.
No, nie ma problemu.
Ale muszę po prostu się nauczyć, żeby jednak zostawiać na luzie.
Jak będzie płynął w drzewa, to będzie gorzej, nie?
Znaczy, wiesz, wiesz o co chodzi, jak, je, jak jestem tutaj przy tym, nie? To, to mogę go wyłączać, bo to zawsze jestem w stanie go odpalić, nie?
No tak. Tak, tak, tak. Widziałeś?
No, taki ten, boleń chyba, nie?
Góry.
Teraz nie czuć, żeby nie były uderzenia tego.
Nie, teraz nie. Jak płynie, to nie. To tak równo sobie płynie, nie?
Płynie tak dosyć solidnie.
O!
O, bąbloszki.
Bąble. Są bąble.
Konkretne, nie? Banie.
Jeszcze na pewno będzie puszczał. No, to jest to.
Ale widać, że kurczę muruje, nie?
Tak, tak, trzyma się dna.
Nie jest, nie jest to mała ryba.
No.
Widać, że już tak chodzi mozolnie.
Kurde, ale ci powiem, teraz to na pewno urósł.
Urósł, no widać, to jest duża ryba.
No, bo idzie tak sobie, idzie.
Konkret ryba.
Ja pierdzielę.
Tylko kurczę, jakby go, żeby on nie szedł tam w stronę śluzy, nie?
No, żeby on nie szedł w te słupy i w bark.
No właśnie to. Wiesz co, dobra, może odpalę ten silnik, nie?
Odpal silnik, no, bo to jest...
Ryzyko jest, nie? Dobra, odpalam.
Tak.
O, i teraz spróbuj go tam. Może on się przestraszy, wiesz?
No właśnie nie bardzo się przestraszył. Ale idzie tam.
O, ale dobrze, dobrze, dobrze.
Dobrze idzie, dobrze.
Dobrze idzie. Wystraszył się chyba trochę.
Tak, trochę chyba tak. No. Już teraz widać te wiry, bo to już jest...
Konkretna, nie? Sztuka.
Tak. No jest w stanie, nie? Trzeba go chyba będzie wyciągać.
Proszę?
Do nas, trzeba go będzie tam.
Tu wyciągniemy go na, tra- na te, na, na brzeg, pójdzie.
Nie, to znaczy boję się, żeby tam nie dojechał do jazdy.
Rostek będzie...
No. Może być. No. I on wtedy będzie musiał płynąć tam.
Idzie przeciwko?
Nie, ciągniemy go. Może dać na luz.
No, teraz może.
Może pójdzie, no bo nas wiatr ustawi. Dobra, może tak. Nie ma zaczepów.
cztery trzy metra jest. O kurcze. Jest ja pierniczę. Jest dwa metry.
No tak jak twój, nie?
Jest dwa metry, jak nic.
<laughs> Siedzi.
Jest piękny, piękny, ale popatrz jaki, jaki, jaki kurde fajny, ciemny, nie?
Siedzi.
I dobrze siedzi do złapania.
Co
No.
No jak nie jest zapięty zaraz.
Wiesz co, blisko jesteśmy tej śluzy.
No blisko, no.
Dwa.
W ogóle mi się to nie podoba. Może by odpłynąć na wstecz, no ale jak on teraz już jest taki słaby.
Tak. Powoli będę odpływał, bardzo powoli.
No, on się, on się znajdzie. No to widziałem. Drogą, drugą stronę, ale...
Ale jest kapitalna ryba.
Mhm.
Powiedz, jak mam zwolnić.
Może może
Zwolnić?
tak, tak.
Tylko, bo on nie, nie, nie da się wolniej płynąć, nie?
No właśnie.
Mogę to teraz do, odpalić.
Nie, czekaj, czekaj. No musi być, jak będzie na górze, to możemy go ciągnąć, nie? Jak on jest na dnie, to ja nie chcę. Bo kąt się pogarsza, wiesz jak jest. To coś tam zahaczy i będzie długi czas. Ja złapię za chwilę, to na pewno wyciągnę, nie?
O kurde. O. Zakręciłem daleko. Dobra. I próbuję. Otwieram kabłąk, ładnie zakręcam.
Jeszcze może
Masz wędkę? Kurwa, poplątało się. Gdzieś nie, kabłąk.
otworzyć.
Tak, otwórz kabłąk.
Poplątało się na szczytówce.
Kurwa.
Wsteczny wrzucam, tak?
Nie, ja go będę wyciągał. Leży. Mi się na nie zahaczy. To się nie da złapać. No za gruby. Dwie ręce bym musiał. Dwie ręce. Dobra. No, naprawdę go nie puszczę.
Już, już go teraz nie puszczaj.
Ale ja go nie wyciągnę.
Ciągniesz.
Chodź.
Poszedł, pięknie.
O, o,
O, ale zawinął. Coś pięknego. Patrz, od razu, nie?
będzie, będzie żył.
Silne rybsko, nie? O.
Ach, super.
Mega, nie?
No, dzięki.